Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Witam, bierzemy się za szczyt, ale kombinacje norweskie, bo tam jest bardzo mały prześwit. Musieliśmy łychę wstawić, także ta maszyna na razie jest tu zamknięta. Może na styk by weszła, ale jest, jest obawa, że szyby potłuczemy o choinkę. Także na razie J C B jest uziemione. No i dzisiaj ciekawe w ogóle jestem, czy to zaczniemy murować, bo bo ciemne idą chmury od Doroty. Dobra, już jak łycha jest w środku, to pasuje. Wstawiliśmy to tam Merlo widać. Tą łychę tutaj. Merlo jest troszkę wąższe. Może by wjechał Merlo. Dobrze, panie Kamil, było. Do przodu. Do przodu. Tu trzeba pamiętać zawsze, bo to lubi się zaprzeć o to i wtedy niby się zapina łyżka, a jej się nie zapina. Dobra, materiał wciągnięty. Bierzemy się za szczyt, za pierwszą warstwę, ale tu trzeba troszkę, o kurde, inaczej to zrobić, bo tam jest ten welbunek i troszkę gdzieś, nie, gdzie tam wadzi się sznurek, żeby przeliniować tę pierwszą warstwę i stwierdziliśmy, że po prostu postawimy drugą na klej i to wszystko razem na drugiej warstwie się dopiero to zobaczy, bo to będzie powyżej nadproża i zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo, no bo wiadomo, to było niby to było liniowane poniżej wieńca, ale jak to wyszło, to się przekonamy. Ale coś czuję, że naprawdę z tej roboty nie będzie dzisiaj nic. <clears throat> Zaraz jebniej. A, no dorobiłem się w końcu tego płynu antyadhezyjnego i spryskiwacza. Na razie tylko betoniarkę popsikaliśmy.
I taczki. Zobaczymy. Tylko to by musiało być jeszcze zrobione. Zobaczyć, co to będzie. Słońce, bo zawsze lubi przyschnąć tej betoniarce. Mam nadzieję, że trochę lepiej to będzie. Tu taczki wypsikałem, ale to wszystko to już i tak zarośnięte jest i tak. <clears throat> Pierdolić, padoj. Zaraz będziemy uciekać. Teraz i tak to by musiało troszkę złapać, żeby to... Dobra, tu będzie sznurek, więc tu mierzymy pion. Coś tam jest. I tu niby, ale to cholera wie, jak ta linia jest. Kurwa. Kurwa, źle to będzie. Ty, Piotr, ale tam... Ty skos pierwszy postawiłeś? Skos pierwszy postawiłeś? No bo ja postawiłem półtora i będę zdejmował. Kurde. No kurwa, przecież to musi być to. O ja nie. Aż kurwa zajebana. To tak musi być. Dobra. Tak. O, i tak. Dlatego tu połówka musi być, bo po prostu nie ma wiązania na tych skosach, ale po prostu pewnie, no bo tu by ściął z tego, później tu by połówkę uciął z tego skosa i by było niby fachowo, ale to dużo spadów by było, a trzeba oszczędzać, bo pustak drogi. Więc tak to wychodzi. Pionisko mam, tylko że tam mi brakuje parę centy, parę milimetrów do tego. Bo to już ściągane było i Kurwa i pogoda, teraz wszystko zaprawa urobiona, nawciągane. A! Ale nadawali na dzisiaj to. Nie wiem ile suma dzienna, ale po dwa litry, po, po litrze na godzinę ma spadywać. Po półtorej godziny weszliśmy z powrotem na mur. Mamy sznurek po całości. I patrzcie. Poziom. Znaczy ja tak sobie trzymam od środka, żeby mieć tutaj o tę przysłowiową grubość zapałki od sznurka. Że on tam jest luźny, to mnie nie obchodzi, tylko żeby linia była. Tak się wtycza pustaki. Dobra. Rano następnego. Klej. W Dewalcie też już jest zmienione ten. Yy, są ostrza, czy jak to się mówi? Brzeszczot, o. Jest zmieniony, bo kupiłem do ceramiki. No bo już się skończył tamten. Zaciskała, różne się tam cuda działy. Dobra. Ja praktycznie bym mógł opuścić ten sznurek i murować do sznurka. Ale jeszcze jednego można sprawdzić. I wtedy linię przenieść. Dobra, tu jest, tu jest, to teraz. Tu sobie trzymam równo z pustakiem. Jeszcze on musi pion mieć. Kurwa, loto ten sznurek. Już nie powiem co. Troszeczkę by chciał. Dobra, bo zaraz usiądzie i teraz cyk. Tu był pion, tu był pion, a tu będzie linia. O. Dobra. Może być. Dobra, docinka. Zaraz śniadanie i kurwa. Cały dzień będziemy się pierdolić. Dobra, mamy tą pierwszą warstwę. Tu jak cię mogę wyszło to pionowanie.
Jak to wyszło? No ja nie sprawdzałem jeszcze. Kurwa, w oczku, ale troszkę te dolne prze, przepukiwałem. Troszeczkę, bo był ząbek. Dobra, i tu teraz jest taki myczek, że... że tak będzie. O. O. A, pukając to jeszcze nawet młotkiem, ja bym to pukał, to jeszcze to praktycznie tą pierwszą warstwę to sobie ustawiam. Tu już widać, o taki lekki ząbek jest. No ale trudno zostaje. No i tu na welbunku też widzę, że mały ząbek będzie. Przyjdą tynkarze z pacą i wszystko wytracą. O, jak to jeden jakiś napisał. I tu pójdzie dwunastka. Ile tu mamy? Trzynaście. No dwunastka na cienką fugę, czyli cały, cały ścięty na pół. Po wymurowaniu prawie czterech, czterech palet idziemy do góry. Łometr. Duszno jest. Już nie przekładamy blatów z dołu, tylko jeden poziom pod nami, żeby był jednak. A to różnie bywa. Nagrywam!
Kurwa, ja bez czopki.
<laughs> A to czemu w czopce?
Bo jestem młodszy.
<coughs> Bo jesteś co?
Jestem młodszy od dychę ponad. Tak mi mówią.
W czopce?
No, jak założę czopkę, to jestem młodszy. Jak jebnę, to łysy łeb, kurwa, stary.
Aha. Dobra, mamy sobotę. Piątek, deszczowy dzień. Jest godzina dziewiąta. A my zaczęliśmy dopiero murarzyć. Zanim to wszystko, to znaczy szalunki pościągaliśmy, zanim podwyższyliśmy, zanim tam te łaty u góry namierzyliśmy. W chuj czasu.
O, mi tu brygadzista przypomina, że mamusię pozdrowił. Pozdrawiam mamusię, ale mamusia to nie wiem, czy dotąd obejrzy, bo ona się boi, jak tak się wychyla człowiek. To znaczy, ja się ogólnie nie wychylam, tylko kamera jest trochę dalej ode mnie i dlatego to tak wygląda. Co tu się kurwa z tym szczytem po... O kurwa, w oczku jest. No jak już na tej wysokości, bo praktycznie tu od samej... Tutaj murowaliśmy, tu cały czas od sznurka, także są lekkie dziurki między nimi, ale ogólnie jest spoko. Tu coś też odstaje, dobra. Jak to jeden pan powiedział, że jak budowali kościoły, to do czterech metrów było, było widać, a później to już nic nie widać. Może i tak jest. Panie Kamil, połóweczka by mi się tu przydała. Ale nie wódki, tylko kleju. Nie kleju. Pustaka. Tu jest trochę przekichane, że jesteśmy strasznie daleko od ściany. Przez ten podciąg, bo on wystaje, jeszcze musi dojść deska. I to też jest dla mnie chujowe uczucie trochę. Ale już, już z murami bliżej niż dalej. Te słupy też już zalane. Tam z tamtej strony zalewaliśmy na ile warstw? dziesięć. A tu zalewaliśmy na trzynaście. Tak wyszło, bo, no bo grubość welbunku jest wyżej. Kurde, chociaż dzisiaj, żeby to postawić. dziewięć warstw chyba nam zostało jeszcze, ale to się bardzo szybko będzie teraz skracać i będzie ubywać. siedem czy osiem palet włożyliśmy na niego. Już się sam pogubiłem.
Nawet bym powiedział, że troszeczkę wchodzi do środka ten szczyt. No ale dobra. Lepiej do środka niż na zewnątrz. Ej, bo czterdzieści trzy. Tak jak teraz, tak jak teraz, czy nie tak? dwadzieścia cztery, to jeszcze trochę mi się... Ścia... Jeszcze mało. To a coś nie będziemy mieli takiego? Coś tam widzę, że on by miał, musiał mieć gdzieś wysokości tak mniej więcej w pionie szesnaście.
Za wysoko?
Dobra, Piotr coś takiego ma.
Tam to nie ma, no to masz kurwa lepsze.
Mam, starczy. Dobra, jest super. Jest godzina koło dwunastej. Że jeszcze nie ma. To będzie finał roboty na dzisiaj. Więcej pierdolę, nic nie robię, jadę do domu. O, i ta wisienka na torcie. Może pan Kamil weź no tutaj, żebyś widział to. Weź to tu sobie przyciśnij. I tu z tej strony, a ja tą poziomnicę przyłożę. I pokażemy, czy, czy tu coś się buja. Yy. Poczekaj. To jeszcze muszę przysunąć. No weź trochę poruszaj tym. Poruszaj rusztowaniem. O, widzicie? I to jak się chodzi, to tak, tak się ustawia pion, nie? Ale średnio krajowa jest. A ty nic, panie Kamil, tego nie skomentujesz?
Nie.
Dlaczego?
Nie wiem co powiedzieć.
Co?
Nie wiem co powiedzieć.
No to patrz tu na mnie tą kamerę, kurwa, a nie tak gdzieś. Jak się nagrywa.
Kurwa, fajra!
O! Jak się nagrywa, to się patrzy w kamerę, a nie. Ty, no będę tego nie, kurwa. No, no fajrant, no. Ty, a tu dlaczego nie ma poziomu? Kurwa, o co tu chodzi? No to weź tutaj końcóweczkę nagramy na mnie. Do następnego. Jest?
Jest.
Do następnego, majstry. Nie spita się tam w weekend. Cześć.